Wysokości dwóch złotych, czyli cztery. To tutaj mam słoneczko. O, długopis się otworzył. <laughs> A, no to spoko, subcio. To może to będę teraz, <laughs> tym będę zdrapywać. dwadzieścia jeden i trzy, trzydzieści raczej. Mam tutaj tak, dziewiętnaście, trzynaście, dwadzieścia sześć. Tutaj jest piętnaście, dwadzieścia dziewięć, jedenastka, dwadzieścia trzy i dwadzieścia pięć, czyli przegrane. A nie, raczej tu jest wygrana. No okej, no to spoczko. Oj, nie podarłem, dobra, może tak zostawię. To teraz jeszcze kilka zdrapek zostało i tutaj mam szalone dwadzieścia. I co tu mam? Będzie torcik? Czy będzie jakiś torcik? Tutaj torciku nie ma. I tutaj torciku nie ma. Przejdźmy teraz tutaj. Jest jakiś torcik, nie ma torciku. I tutaj jak nie ma torciku. I czy tu będzie torcik? Tu jak nie ma torciku. A tutaj jest torcik. Dwa złote, czyli mamy sześć złotych. No to jeszcze zostały trzy zdrapeczki i to będzie na tyle. Czy będzie tu jakaś wygrana? Niestety tu nie ma. A tutaj? Tu też nie ma. A tutaj? Tu jest jakaś wygrana. To czy to będzie? A, to jest złotówka, no dobra. A tutaj jest niestety zdrapeczka przegrana. No nie, to może podsumowanie? Podsumowanie jest takie, że jest wygrane sześć złotych, a zdrapeczek było około pięćdziesiąt złotych. Mam nadzieję, że się filmik podobał z Dniu Dziecka. Jeszcze, jeszcze będzie odcinek z bilkami. No to widzimy się już no, za parę dni, jak tu będzie sporo lajków, bo, bo, tu ma, bo tu bym bardzo chciał, jakby było dużo lajków, bo widzicie, co tutaj się stało. Sypaczki zero złotych. Ojeja. No to w tamtym roku było do, do złoty na jednej zdrapeczce. No też mówię, że z, od zdrapeczek będzie długa przerwa. I będę kupować te bilki. Czy może coś innego będzie nagrywał, ale przeczułam, że tak sobie do wakacji może nie będzie zdrapeczek, albo że tu będzie dużo lajków, to kupię jakieś tam za pięć złotych czy coś. No to widzimy się w kolejnych odcinkach.